Kolejny wyjazd na ryby. Trzecia z groszami żeśmy zwodowali ponton z Michałem. Dzisiaj próbujemy na grubo, na szczupaka, woblery, obrotówki, gumy. Zobaczymy. Michał się przeprosił z grubszym spinningiem, ewentualnie później kroka uzbroi. Temperatura wody dwadzieścia cztery ponad stopnie, dużo cieplej niż powietrza, ale będzie upalny dzień. No. Na razie możemy spokojnie łowić. Od dziesiątej już nie będzie łowienia, bo będzie upał, że tak powiem. Słoneczko. Co tam jeszcze, Michał, dodasz?
No chyba nie jest. Temperatura powietrza teraz w tym momencie to jakieś szesnaście stopni. No i tyle, no trzeba szukać miejsca, dołki, tam gdzie ryba stoi, tak więc zmieniałem przynęty, tak jak tutaj widać, Piotrek miesza, ja też już mieszam, tak więc mamy nadzieję tylko, że będzie jakiś kontakt, co nie?
Mam ryby. Tak, stoimy na dwóch metrach, rzucamy na głębinę, zobaczymy, gdzie ta ryba dzisiaj stoi. Coś tam się chlapie, momentami rzuca.
Pierwszy, duży okoń, ale ładny.
Hmm? Hmm? Masz podbierak?
Mam podbierak.
W zasięgu? Uuu, ładny. Daj mu trochę luzu.
O.
Ładna rybka.
Jednak ta blacha chciała być skuteczna dzisiaj. Myślałem, że to szczupak jakiś niewielki.
No dawaj go, panie. Uuu, ładny karp.
O, piękny. <laughs> Piękny. Ale piękny. On ma trzydzieści parę centów.
No.
Pierwszy kontakt dzisiaj z rybą. Cudo.
No. No.
Ja pierdziu. Mówiłem do Piotrka, a mówię do Piotrka, mówię, pewno będziesz skuteczna.
Blaszka. Mhm.
No i coś się zaczyna dziać. Piękna rybka.
Dobra, zdjęcie ci zrobię. Nasz podbierak po orędziu.
Nie wiem, nie wiem. O, szczupak teraz.
Mhm. O, szczupak, panie. Z pudełkiem. No. No, panie.
Ta blacha chyba dzisiaj przejdzie do historii.
Mhm.
Nie jest wielki oczywiście.
No nie. Kooperacja?
Teraz muszę jakieś kleszcze bym chciał. Oczywiście odpowiednie urządzenie do wyciągania blachy, żebyście sobie palce nie pokaleczyli. On ma ze trzydzieści parę centów.
Mhm. Mhm.
Niech płynie.
No.
Ja nie wiem, co to jest. Boże, jak wali.
Malutko, pomalutko.
O, okoń, ale piękny.
No. Masz podbierak?
Mam, mam. Ten jest jeszcze większy od tamtego.
Koń. Ja dużo nie brykał. Dawaj podbierak, jedziesz. Dawaj, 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 dawaj. Masz go. Ładny garbik.
Ogromny.
No, pięknie.
Myślę, że śmiało ma trzydzieści osiem centów co najmniej.
No. No, no. Ładny.
Muszę się przeprosić z tym. Jednak chyba zostawię na razie boczny trok. Całkowicie.
O, pięknie. Zrobić zdjęcie?
No zrób, zrób.
No to już zmieniam.
Dobra, pomierzony
Ta się wpieni w twoją stronę.
trzydzieści sześć centów. Ładny okonek na wirówkę. Standardowo. Piękna rybka. Większe już się trochę osłabiły. Podeszły trochę mniejsze, ale zażarte. Złapał praktycznie na trzy groty. Ale nie jest to skomplikowana operacja. Taki nieduży okonek. Piękniutki. Jeżeli chodzi o blachę, którą mam dzisiaj, na razie jest ona bardzo skuteczna. Trochę mnie poszargał ten okoń. To jest blacha, nie będę oczywiście zdradzał firmy. Coś takiego. Bardziej smukła. Ona ma pracę, yy, można powiedzieć, ciągłą, bo te obrotówki, które mają bardziej jajkowatą, yy, bardziej jajkowate skrzydełko, one mają tą pracę taką yy, chwilową i jest pewien moment, który nie ma praktycznie w ogóle pracy. Zresztą można sobie zobaczyć to u nas na stronie, jak wygląda poszczególny yy, kształt yy, skrzydełka, jak wygląda wtedy praca. Te bardziej smukłe mają bardziej wyraźną pracę i może dlatego w tym momencie te ryby biorą. Powoli kończymy wędkowanie. Mamy dziewiątą trzydzieści. Nie rozebrałem się, ale uwierzcie mi, że jest naprawdę ciepło, tak więc nie chce mi się po prostu, czyste lenistwo, nie chce mi się tej bluzy zdjąć, ale pasowałoby się rozebrać i, i trochę się ochłodzić. dziewiąta trzydzieści, yy, ryby już coraz słabiej biorą. Kilka okoni wpadło, yy, jeden szczupak, drugi niestety zrobił świecę, nawet żeśmy nie zdążyli włączyć kamery i, i poszedł. Miał ze czterdzieści pięć, może pięćdziesiąt centymetrów, ale bardziej bym stawiał na czterdzieści pięć, tak więc no okonie ładne, okonie ładne, bo okonie w granicach trzydziestu pięciu centymetrów to naprawdę są fajne okonie. Było kilka mniejszych, tak więc trochę żeśmy połapali i tyle. Nie rozłożyłem dzisiaj bocznego troku, co jest, można powiedzieć, zasko- zaskoczeniem, bo zawsze tą wędkę staram się ze sobą mieć i, i z niej korzystać. Dzisiaj tylko i wyłącznie na gruby zestaw. Co ciekawe, założyłem też plecionkę, co jest do mnie bardzo niepodobne, bo rzadko kiedy korzystam z plecionki, no ale dzisiaj okazało się to sukcesem i jestem zadowolony, bo okonie naprawdę fajne, dały powalczyć, tak więc ja jestem zadowolony. Kończy się długi weekend. Połapaliśmy trochę z chłopakami. Były szczupaki, były leszcze, były nieduże sumiki, a dzisiaj trafiły się fajne okonie. Tak więc ja jestem zadowolony. Trzymajcie się, na razie.